Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek, w którym będzie mało gadania, a dużo pokazywania. Dziś pokażę Wam cały swój sprzęt e, szczupakowy, ale nie będę Wam pokazywał weźcie to, weźcie to, weźcie to, to jest fajne i to jest fajne. E, pokażę Wam dziś troszeczkę w inny sposób. Pokażę Wam, jak przynęty pracują, jak to wszystko wygląda, ponieważ jesteśmy nad wodą, na mojej kochanej Odrze, a wykorzystamy dosłownie trzy metry kwadratowe, abym mógł Wam pokazać, jak właśnie pracują te wszystkie przynęty. Przejdźmy sobie do otwierania poszczególnych pudełek, aczkolwiek wszystkie już są otwarte, bo nagrywam to już chyba z piąty raz. Zapraszam na film.
Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. I've gotta find
Chciałbym powiedzieć, że czas na otwarcie pudełek, ale nagrywam to już piąty raz, więc po prostu przejdźmy sobie do przynęt. Moi drodzy, myślę, że każdy wie, że przynęty szczupakowe to nie tylko małe przynęty, a bardzo często właśnie te duże. Dlatego mam ze sobą swoje pudełka, w których mam wiele fajnych przynęt, między innymi otusy. Mam ich, nie wiem, około dziesięć sztuk na ten sezon. Jest to mega, naprawdę łowna przynęta, mega fajna. E, gumowy ogon, dwa ogony w zestawie. Wymieniamy sobie ogon, gdy się zniszczy, nawet gdy e, szczupaki potną lub rozwalą ogon. Odpinamy tylnią kotwicę, zdejmujemy to i zakładamy nową jednostkę. Generalnie bardzo płytko chodząca e, przynęta. E, ja ją dociążam sobie takim ciężarkiem. I gdy taki ciężarek po prostu sobie dołożę, mogę penetrować nawet bardzo głębokie wody. Jeśli chodzi o pracę, no to już wiecie. E, moi drodzy, kolejną przynętą, która jest naprawdę godna uwagi, to jest Twitchin Rap. Jest to e, dosyć fajny jerk. Myślę, że dla osób, które już z jerkami miały e, do czynienia, będzie to bardzo łatwa przynęta w prowadzeniu, bardzo ciekawa. Ona podczas opadu lusterkuje, mocno się dosyć wychyla.
Ech, wiele szczupaków przyniosła, ale nie tylko szczupaków, ponieważ e, połowiliśmy na to i sumy, e, zdarzyły się też sandacze z blisko trzcin e, na wodzie stojącej, więc przejdźmy sobie do kolejnej przynęty. Kolejną przynętą jest Super Shadow Rap. Jeżeli pamiętacie tą przynętę, e, to to jest właśnie ten egzemplarz, który został przeze mnie zmaltretowany kamieniami, gdy sprawdzałem wytrzymałość tych przynęt. Jeżeli nie widzieliście tego, zapraszam oczywiście do obejrzenia tego odcinka. Super Shadow Rap, bardzo prosty jerk. Jest to taki jerk dla e, ludzi, którzy chcieliby zacząć przygodę z jerkami właśnie. E, Jest to przynęta ze sterem, dzięki czemu, gdy ją po prostu ciągniemy, ona sobie idzie wężykiem, a kiedy szarpniemy, ona się obraca i praktycznie zatrzymuje w miejscu i zaczyna powolutku, powolutku opadać. E, oczywiście nie może zabraknąć w moich pudełkach rękodzieła, czyli jerki Engimabaits. Bardzo ciekawe przynęty. E, ta przynęta też przyniosła mi już kilka sandaczy fajnych, między innymi na Otmuchowie jest film też na moim kanale, jakbyście chcieli obejrzeć. E, wiadomo, że przynęty na szczupaka to też przynęty mega wielkie. A ja, tak jak mówię, bardzo lubię otusy, więc mam też kilka otusów w bardzo dużym rozmiarze, czyli o, dokładnie coś takiego. Bardzo mocna, e, ciężka przynęta, też dwa ogony oczywiście w zestawie, mięsista guma, e, przynęta bardzo łatwa w prowadzeniu, ponieważ nawet przy zwykłym ciągnięciu tej przynęty ona już sobie pracuje fajnie na boki. E, oczywiście Super Shadow Rapy w dużej wersji, w całkiem takiej mega wielkiej, tak, ale to nie wszystko. To nie wszystko, ponieważ e, jeśli chodzi o przynęty jerkowate, mamy też Haku. Co jest w nim e, takiego niezwykłego? Ponieważ Haku e, posiada system zbrojeniowy, dzięki czemu szczupaki nie wykorzystują e, swojego ciężaru przynęty do tego, aby się uwolnić. E, szczupak wisi na dozbrojce, przynęta jest zapięta oczywiście tu za oczko i wszystko jest luźne. E, W tym momencie taki szczupak bardzo rzadko się spina, a ta przynęta przyniosła mi już dużo fajnych szczupaków, więc po prostu chcę ją mieć w pudełku u siebie. Jeśli chodzi o kolejne przynęty, standardowe łamańce, coś w tym stylu. Oczywiście nie może ich zabraknąć w kilku rozmiarach, w kilku kolorach. E, oczywiście mniejsze łamańce, Bx Swimmer.
Bardzo ciekawa przynęta. Kiedyś mój kolega określił ją go jako rybkę w agonii, bo bardzo fajnie się przewraca podczas prowadzenia. Można nim, takim woblerkiem bardzo kombinować i bardzo wiele prowadzeń stworzyć. Oczywiście te wszystkie przynęty opiszę Wam w opisie, więc będziecie mogli sobie te konkretne modele znaleźć. Jeśli chodzi o moje szaleństwo, to jest oczywiście X Plode. Jest to też mega wielki popper, którym e, mam zamiar kusić nie tylko szczupaki e, gdzieś na płytkiej wodzie, ale też i sumy. W sezonie zobaczymy, co się będzie działo. Fajna przynęta, bardzo fajny, mocny rozprysk. E, ten egzemplarz akurat posiadam od zeszłego sezonu, aczkolwiek już e, wziąłem sobie dwa następne. E, jeśli chodzi o mniejsze przynęty na szczupaki, oczywiście B X Big Brat, ale to jest akurat wersja e, typowo szczupakowa z kotwicą, o której mówiłem w poprzednim odcinku. Jest to kotwica z taką, e, z taką błystką. Mega fajna przynęta, mega płytko chodząca. E, można nią obławiać i stojące wody. Powinna daleko latać, bo e, jest dosyć, dosyć ciężka jak na e, ten swój bańkowaty kształt, więc powinno to przezwyciężyć e, te wszystkie opory w locie. Oczywiście nie może zabraknąć harmai w kilku rodzajach, mała i duża. E, o harmai mówiłem ostatnio w, e, w odcinku. Jest to też ciekawa blacha. Myślę, że e, nie jeden szczupak się na nią skusi, a ja już wiem, że się skuszą, bo łowiłem na nią w zeszłym roku. E, dodatkowo zamontowałem do niektórych egzemplarzy e, właśnie też tą kotwicę, która była przy B X Big Bracie. E, dosyć ciekawa przynęta i myślę, że też warto zwrócić na nią uwagę, ale szczupaki to nie tylko, nie tylko wielkie przynęty, wielkie, mocne uderzenia i tak dalej. Czasem warto zwrócić uwagę na maleństwa. Coś takiego jak ten Twitchin Shad. Na to łowiłem w Szwecji. Szczerze mówiąc, w ciągu dosłownie godziny wyjąłem chyba osiem szczupaków na to, na pięćdziesięciu metrach kwadratowych. Tego momentu nie zapomnę do końca życia, bo było to coś niesamowitego. I to jest Twitchin Shad. Jakbyście, e, jakbyście widzieli go, warto zwrócić naprawdę na niego uwagę, bo, e, no bo jest łowny, naprawdę. Bardzo często mówię Wam o przynętach, że coś jest fajne albo nie jest fajne, ale wiadomo, że jak coś nie jest fajne, to ma się pojedynczy egzemplarz gdzieś tam, żeby coś ewentualnie pokazać komuś, ale jeżeli coś jest łowne, to ma się właśnie takie wiązki tych przynęt, aby mieć we wszystkich kolorach, ponieważ gdzieś człowiek zawsze się przekonuje do e, swoich wabików i wierzy w nie.
Jeśli chodzi o szczupaki, to nie może zabraknąć też, niestety, przyznaję się, w ten sezon e, po prostu przełamałem się i e, mam zamiar też od czasu do czasu użyć obrotówki. Wybrałem sobie obrotówki Blue Foxy w dużym rozmiarze, w kilku kolorach, oczywiście miedź, e, oczywiście srebro, no i taki złoty. Więc myślę, że e, to jest też coś ciekawego. Moi drodzy, przynęt jest ogrom, ale nie chodzi o to, żeby wam e, zaśmiecać tutaj film, e, to jest fajne i to jest fajne. Warto skupić się po prostu na przynętach, które są łowne, a właśnie te w tym roku ja będę wykorzystywał dla siebie. Oczywiście w ciągu roku będziecie je widzieć bardzo często, e, ale o przynętach chyba wystarczy. Warto, żebyśmy teraz e, opowiedzieli sobie, co będzie w przyszłym odcinku, bo będzie coś mega, mega fajnego. Kochani, ja jeszcze dziś będę nagrywał ten odcinek, a zebrałem ze sobą kilka wędek po to, aby pokazać Wam tak naprawdę coś, czego żaden sklepikarz Wam nie powie. Na co i jak dobrać wędkę. Do czego to wszystko służy, dlaczego spadają nam sandacze, dlaczego e, szczupaki, e, gdy, robi, gdy robią świece, odpadają nam od wędki. Wybierzemy sobie konkretne kije, nie będziemy pokazywać ugięcia, e, nie będę pokazywał Wam ugięcia pojedynczej wędki, tylko będę Wam pokazywał, o, na przykładach dwa kije, gdzie ugniemy je z tą samą siłą, ponieważ zapniemy sobie je do jednego punktu, ugniemy je w tym samym miejscu, tak, z, tak, z taką samą siłą, abyście zobaczyli, w którym miejscu się te kije uginają i gdzie one mają swoje słabe punkty. Moi drodzy, myślę, że odcinek krótki, ale bardzo treściwy i mam nadzieję, że już czekacie na kolejny odcinek, bo ja już nie mogę się doczekać, że będę to nagrywał. Zapraszam Was teraz do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i oczywiście wbijajcie na wszystkie nasze media społecznościowe wyhaczone. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Cześć!